Jam jest Herod, wielki król i władca. Jestem najmądrzejszy na świecie. Wszystko widzę, wszystko wiem, co się dzieje w moim królestwie.
Wielki Herodzie, królu mój, mam ci do powiedzenia wielką tajemnicę. Dowiedziałem się, że w twoim wielkim królestwie narodził się jakiś władca, większy od ciebie.
Co? Ktoś większy niż ja? Straż! Zabij wszystkich chłopców, którzy się dziś narodzili na, w całym królestwie.
Dobrze czynisz, panie. Ty jesteś, panie, największy. Niech sława twa rozejdzie się po całym świecie.
Nie pozwolę, by ktoś śmiał być większy niż ja w moim królestwie. Nie pozwolę.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. Gdy narodziłeś się, Jezu, w stajni, ubóstwie i chłodzie. Oj, maluczki, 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 jako rękawicka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. O, czy nie lepiej by tobie, by tobie leżeć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany nie wygonią ciebie. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu dzieciątku. Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leżysz sam Jeden sam jeden, jako palec goły. Śpiewajcie, zagrajcie mu, małemu dzieciątku. Śpiewajcie, zagrajcie mu, małemu dzieciątku.
Właśnie ojciec kiwa na matkę, że już wzeszła gwiazda na niebie, że czas się dzielić opłatkiem, więc wszyscy podchodzą do siebie. I serca drżą uroczyście, jak na drzewie, przy liściach liście. Jest cicho, choinka płonie, na szczycie cherubin fruwa, a z kąta, z ust brata płynie kolenda.
Kto ty jesteś?
To śmierć, panie.
Do kogoś przyszła.
Do ciebie, Herodzie.
Rozkazuję ci odejść.
Nie odejdę, Herodzie. Ja przyszłam po ciebie. Już czas. Musisz umrzeć.
Precz!
Nie, ja już nie odejdę bez ciebie. Ty pójdziesz ze mną.
Nie, nigdzie z tobą nie idę.
Pójdziesz.
Diable, ratuj!
Nic ci, panie, nie mogę pomóc.
Świątecznym zwyczajem było przyjmowanie kolędników, którzy wygłaszali lub wyśpiewywali swe świąteczne i noworoczne życzenia. Witaj, gwiazdko złota, na niebie przestworze. Witaj nam radośnie, Dzieciąteczko Boże.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie
Ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
Wieczerza wigilijna rozpoczyna się pięknym rytuałem łamania opłatka. Osobliwego, delikatnego, białego, cienkiego jak mgła chleba, zwanego niegdyś mgiełką. Od najdawniejszych czasów ludzie dzielili się chlebem na znak braterstwa, pojednania, miłości i pokoju. Wierzono, że opłatki wigilijne przynoszą pomyślność, zapowiadają zgodę, szczęście codzienne i opiekę Bożą.
Przybieżeli do Betlejem
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy za ten nowy rok. Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy za ten nowy rok.
I kochani, schola z parafii świętego Wawrzyńca, kochani, artyści młodzi, pani Jola Kawczyńska, instruktor, ale także kierownik M O K Boryszew. I kochani, kochani, super, gorące brawa. Teraz zapraszam na scenę wszystkich występujących, proszę Państwa, dzisiaj, wszystkich artystów, dobrze? Czyli grupę teatralną, Anime Anime, grupę Stereo, studio piosenki, scholę też byśmy poprosili za momencik o wrócenie na scenę. I zapraszam, kochani, także panią dyrektor e, M O K-u w Sochaczewie, panią Halinę Pędziejewską, która zaraz wszystkim Państwu złoży piękne, świąteczne życzenia, bo ja nie potrafię. I oczywiście pana burmistrza także, pana Stanisława Wachowskiego i może panią Agatę Kalińską, także panią dyrektor Centrum Kultury i pana Darka też byśmy poprosili. Tak, poprosimy bardzo. Jakieś, kochani, dwa słowa do wszystkich Państwa. E, dwa słowa z życzeniami od naszych V I P-ów, a na końcu quiz, czyli konkurs piosenki Kto lepiej, czy V I P-y, czy reszta świata. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że na początku chciałabym serdecznie podziękować naszym wykonawcom, wspaniałym wykonawcom. Była to realizacja projektu, który został pomyślany przez pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury, aby taki projekt zorganizować właśnie z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Pierwsza część projektu to ogłoszenie konkursu na stroik i ozdobę świąteczną. Druga część projektu to właśnie w dniu dzisiejszym. I cieszę się bardzo, że Doszło do tego koncertu, że mogliśmy spotkać się z Państwem w dniu dzisiejszym przed świętami Bożego Narodzenia. Chciałabym podziękować Wam, drogie dzieciaki, za wspaniały dzisiejszy koncert. Również instruktorom Miejskiego Ośrodka Kultury, pani Ewelinie Rożnowskiej. Prosimy pokazać się tutaj naszym gościom, jak również rodzicom, panu Piotrowi Milczarkowi, pani Beacie Ozięblewskiej, Estrada Dziecięca jest z nami. Beatko, pokaż się. Pani Jolanta Kawczyńska. Pani Jolu również prosimy. Jak również chciałabym podziękować pomysłodawcom tego projektu, pani Joannie Michalak, która jest dzisiaj obecna, i Żanecie Zielińskiej, która no niestety, ale choroba ją położyła do łóżka. Życzymy jej zdrowia. Ale również serdeczne podziękowania panu Pawłowi Rutkowskiemu, jak i pozostałym pracownikom, którzy w dniu dzisiejszym przyczynili się do realizacji tego projektu. Serdecznie z całego serca dziękujemy. Również pomaga nam filia Boryszew w dniu dzisiejszym, jak Państwo widzicie, i filia Chopina. Tworzymy jedną wspaniałą mokowską rodzinę. I w tym właśnie klimacie chciałabym w imieniu własnym, jak również wszystkich pracowników kultury z Miejskiego Ośrodka Kultury złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia, aby te nadchodzące święta Bożego Narodzenia upłynęły w rodzinnej atmosferze, w atmosferze radości, jak również miłości. W nadchodzącym roku, bo już nie zobaczymy się, dzieci będą przychodzić na zajęcia po nowym roku. Życzyłabym, aby w tym nowym roku, w dwa tysiące czternastym, nie zabrakło czasu na refleksję, na marzenia, na realizację planów, jak również na wzajemną życzliwość, która jest potrzebna nam wszystkim. Również pozwolę skierować do naszych gości. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. I również te ciepłe życzenia świątecznie, świąteczne przyjmijcie od wszystkich pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury i tu młodych artystów, którzy są razem z nami. Dziękuję bardzo i bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ja w imieniu W imieniu burmistrza Piotra Osieckiego, w imieniu wszystkich pracowników urzędu chciałbym na ręce pani dyrektor złożyć ogromne podziękowanie za występ, za pracę z młodzieżą, młodzieży, wszystkim instruktorom i państwu, rodzicom, którzy macie taką młodzież, takie dzieci. Chciałem podziękować, przy, <clears throat> przyłączyć się do życzeń, żeby młodzież nam już wprowadziła w taką świąteczną atmosferę. Taka atmosfera, żeby zagościła w dniu wigilijnym w naszych domach przy stole wigilijnym, żeby łamiąc się, tak jak młodzież tu mówiła, tym chlebem Bożym, Jezus, który przychodzi do nas, Bóg, zagościł w naszych sercach i tam pozostał. Życzę wszystkim spokojnych świąt rodzinnych, wszystkiego dobrego. I dziękuję pani dyrektor.
Pani Agato?
Ja, proszę Państwa, przyłączam się do życzeń i jeszcze raz, tak jak Pan Burmistrz, chciałam pogratulować Państwu tych wspaniałych artystów, którzy są tutaj, występowali na scenie. Jestem pod wielkim wrażeniem ich występów, umiejętności artystycznych. Strasznie, strasznie się cieszę, że tak dużo młodych, uzdolnionych dzieciaczków jest w Sochaczewie i to właśnie oni stanowią tą wielką kulturę tego miasta. Chciałam Państwu również złożyć życzenia miłości, spokoju i odpoczynku podczas tych świąt, zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i oczywiście zaprosić Państwa, wszystkich tych, którzy nie będziecie spędzali na wielkich salach balowych Sylwestra, na Plac Kościuszki, na wspólne świętowanie i powitanie Nowego Roku. A tym z Państwa, którzy będą na dużej sali się bawić, to z tego miejsca życzę wszystkiego najlepsze, najlepszego spełnienia wszelkich marzeń i oby ten kolejny dwa tysiące czternasty rok nie był gorszy niż ten, tylko lepszy i szczęśliwszy, oczywiście dla wszystkich Państwa i Państwa dzieci.
Panie Darku, pan Darek nie tylko jest radnym Rady Powiatu, ale również, proszę Państwa, rodzicem tutaj biorącej młodej artystki w zajęciach estrady dziecięcej. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że przede wszystkim pogratuluję tutaj wszystkim pracownikom M O K-u, panu burmistrzowi, że mamy taki ośrodek, że mamy nie tylko tu w Sochaczewie, ale również w Chodakowie i w Boryszewie i możemy się poszczycić taką pracą, jaką wkładają tu instruktorzy, ale przede wszystkim poszczycić się takimi dziećmi, którymi, którymi tu, którzy, które mogły się tu dzisiaj nam zaprezentować, a przede wszystkim wprowadziły nas w przepiękną atmosferę tych magicznych świąt Bożego Narodzenia. Szanowni Państwo, już tu tyle życzeń padło z tej sceny, ja tylko chciałbym się przyłączyć do tych życzeń i życzyć Państwu spokojnych, radosnych świąt w rodzinnej atmosferze, a w nadchodzącym nowym roku spełnienia wszelkich marzeń. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, jeszcze przed wspólnym śpiewaniem i oddaniem mikrofonu panu instruktorowi chciałam Państwa w imieniu pana burmistrza, jak również i Miejskiego Ośrodka Kultury i Kameraty Mazowia, Orkiestry Sochaczewskiej zaprosić na jutrzejszy koncert do Miejskiego Ośrodka Kultury, filia Boryszew, na godzinę dziewiętnastą. Tam również będzie kolędowanie wspólne z orkiestrą, Sochaczewską Orkiestrą Kamerata Mazowia, którą prowadzi pan Artur Komorowski. Także jutro również oczekujemy Państwa troszkę dalej w Domu Kultury filia Boryszew. A teraz już oddaję mikrofon. Jeszcze raz dziękujemy i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
I proszę Państwa, czas na piosenkę finałową. Wipy kontra reszta świata, ale my, kochani, pomożemy, żeby nie było tak. Myślę, że kolendę Pójdźmy wszyscy do stajenki z nimi bardzo dobrze. Kochani, zapraszam na scenę, jeśli z nami jest grupa Stereo cztery, takie małe dzieciaczki. Jeśli są tu z nami gdzieś na sali, to gorąco zapraszamy. A teraz wszystkich Państwa bliżej mikrofonu. To jest mikrofon dla, dla naszych V I P-ów, prawda? Tu jest dla naszych V I P-ów mikrofon, a reszta tutaj proszę bardzo. Zapraszamy, kochani, wszystkich Państwa do piosenki finałowej.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, możemy wstać, możemy klaskać, możemy śpiewać z nami, jakbyśmy już się wybierali tam. Proszę Państwa, bardzo prosimy. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.